Dzień dobry, witam Państwa w kolejnej prezentacji zdobyczy książkowych kanału Znak Litera Człowiek. Przed mikrofonem, przed kamerą Marcin Piotrowski. I cóż, przedstawię może rzeczy, które znalazły swój dom na Saskiej Kępie warszawskiej w lutym dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i które to rzeczy, może nie wszystkie, ale część z nich na pewno trafi na kanał i na pewno będę je omawiał, a niektóre z tego co wiem nawet będę omawiał już w marcu. Podzieliłem te rzeczy, te książki na kilka kategorii, żeby jakoś tak zgrabnie się wśród nich poruszać. I pierwszą kategorią, od której zaczniemy, to są rzeczy, czy to są książki właściwie, nie rzeczy. To są książki z kategorii szeroko rozumianego designu i projektowania wizualnego. I jako pierwsza, jako pierwsza idzie książka Dom pod słońcem Eileen Gray. I to jest taka powieść graficzna, komiks łamany na powieść graficzną. I ta rzecz jest już u mnie zapowiedziana. Pojawi się chyba za dwa tygodnie razem z książką o, o Le Corbusierze, Le Corbusier Le Grand. Więc ta, ta, ta rzecz będzie, bardzo się cieszę, bo, bo to, to będzie jakiś kolejny wątek, kolejna rzecz eksplorująca tematy narracji wizualnej u mnie, więc, więc się cieszę. To wydanie, wydanie marginesów bardzo, bardzo piękne, tak to wygląda bardzo fajnie, taki szlachetny, szlachetny papier. Druga rzecz designowa to jest Spirala Ewy Sataleckiej. To jest rozmowa, to jest rozmowa z Romanem Duszkiem, czyli można powiedzieć legendą polskiego, polskiego projektowania wizualnego, człowiekiem, który zaprojektował między innymi logo Lotu, który zaprojektował między innymi identyfikację wizualną całą i architekturę informacji do warszawskiego metra, a więc to będzie prawdziwa uczta. Nie wątpię, że będzie, dlatego że czytałem poprzednią książkę Ewy Sataleckiej i to był też wywiad taki długi i, i po prostu i, i jestem, bardzo się cieszę, że, że o tej książce, myślę, że o tej książce będę opowiadał, tylko nie w marcu, ale pewnie wkrótce, bo to będzie rzecz bardzo wartościowa. Rzecz, którą gdzieś tam anonsowałem, że jej nie czytałem jeszcze, to Despiny Stratigakos, Gdzie są architektki. I to jest rzecz niewielka, ale ja Despiny Stratigakos bardzo cenię. Czytałem jej już dwie książki. Dom Hitlera, której recenzja jest na moim tym blogu jeszcze pisanym o nowy modernizm. I jest jeszcze książka Północna utopia Hitlera o Norwegii, która recenzja już jest nagrana i czeka w kolejce, żeby się z Państwem podzielić. Więc, więc ten wątek kobiecy i kobiecy się gdzieś pojawi, ale myślę, że też będę o tej książce opowiadał przy okazji jakichś wątków takich genderowych. Kolejna rzecz to jest On i ja. To jest książka Jerzego Sołtana, czyli polskiego architekta. I to jest książka o Le Corbusierze i no i już z samego tego powodu się bardzo cieszę, że, że ją mam. I też będzie, będzie czytany bardzo wkrótce, bo ja myślę, że w ogóle wątek Le Corbusier będzie się u mnie pojawiał dosyć regularnie, bo to jest bardzo ważna dla mnie postać i też sporo pisał i wydaje mi się, że, że, warto, że warto o nim mówić. Uroku tej książce dodaje, dodaje wyjątkowo cudowna errata w postaci, w postaci zakładki, gdzie jest napisane, że wdał się mały wirus i pomieszał tekst i pomieszał przypis. No, fantastyczny w ogóle pomysł, jak można zarządzić swoim błędem, który się robi, jednocześnie ten błąd przekształcić w coś pozytywnego, czyli w zakładkę, zagrać humorem. No, no, wspaniała rzecz. Więc On i ja będzie wkrótce. I też wkrótce będzie, bo też już jest, zapowiedziałem to, to jest nowa książka z wydawnictwa Charakter, chyba najnowsza ich, czyli User Friendly. I User Friendly, no to są powiedzmy moje całe przez długi czas lata zawodowo związany obszar ze mną, więc, więc o tej książce też chętnie opowiem. Jeszcze jej nie czytałem, ale będę ją czytał lada dzień, bo za dwa tygodnie będzie chyba gdzieś prezentowana u mnie na kanale, więc z User Friendly bardzo się cieszę, też to jest fantastycznie wydane i no Charakter, jak to Charakter po prostu. I tak wyglądają książki z kategorii designu. Jeżeli chodzi o kategorię język i przekład, to w tym, w tym miesiącu przybyły tylko dwie rzeczy. Na początku zaraz złapałem książkę Robin Dunbar Pchły, plotki, a ewolucja języka. I no, temat jest dla mnie interesujący, dlatego że wszystkie rzeczy związane z historią języka, z historią mowy w takim ujęciu ewolucyjnym są dla mnie, są dla mnie ciekawe, więc, więc z tego też powodu ta, ta książka trafiła do mnie, a że są jeszcze takie urocze w niej wykresy różnego typu, to wiadomo, że to będzie bardzo dobra i konkretna lektura i takie rzeczy, i takie rzeczy tygrysy lubią najbardziej. I to jest pierwsza rzecz. A druga rzecz to jest, to jest książka o nich tutaj. I to też dostałem w ramach rekomendacji rzeczy, które jeżeli się człowiek interesuje, zaczyna interesować przekładami, to to jest rekomendacja też, którą dostałem, żeby, żeby tę książkę, tę książkę przeczytać. Udało się ją, udało się, udało się ją na Allegro zdobyć i to też widać, że to już pachnie Pięknym czytaniem, ona jest fajnie poskładana i jeszcze ma taką cudowną okładeczkę prostą i w środku w bardzo podobnym układzie typograficznym też są takie, też są takie przekładki, znaczki, no to jest po prostu kwintesencja dobrego wydawania książek. To, to jest kolekcja literatury na świecie. Więc te dwie rzeczy są rzeczami językowymi. Teraz kategoria numer trzy, czyli moje główne pole zainteresowań literackich od jakiegoś czasu, czyli historie, historie czeskie i słowackie. Pierwsza rzecz to jest, to jest kryminał. Kryminał, thriller, kryminał, coś takiego, czyli Josefa Kariki Wiatr. Książka, która trafiła do mnie też z rekomendacji, którą gdzieś tam wygrzebałem w necie te rekomendacje. I no jak nie czytam kryminałów, tak te, tego przeczytam, bo wiem, że tam jest bardzo dobrze oceniany Karika. I teraz tak, kolejna rzecz tutaj to jest Martina Šimečki, Słowacja, dzieje obojętności. I to jest książka, którą mam też z rekomendacji, bo to jest z rekomendacji Andrzeja, pana Andrzeja Jagodzińskiego. Ten Šimečka się pojawił w którymś numerze Drozdowiska, więc ja sobie go zapisałem i, i jest. I się, i się cieszę, bo to jest rzecz o, no, o Słowacji, o specyfice, specyfice historycznej tego kraju ostatnich lat, więc, więc dla mnie rzecz interesująca. I teraz dwie rzeczy literackie Egona Hostowskiego. To jest pokłosie mojego słuchania już nałogowego, powiedziałbym nawet kompulsywnego podcastu Drozdowisko. I tam był taki cały jeden, taka dłuższa rozmowa Andrzeja Jagodzińskiego z Teresą Drozdą na temat właśnie Hostowskiego i jak posłuchałem tych rozmów, to stwierdziłem, że ja tego Hostowskiego chcę poczytać i, i nabyłem sobie i Zaginionych, i nabyłem sobie Mieszkanie dla cudzoziemca i te dwie rzeczy na sto procent pojawią się, ich recenzja pojawi się łącz ra, razem w kwietniu, no bo kwiecień już się pomału zaczyna zapełniać, zaczęliśmy już marzec, to już trzeba myśleć o kwietniu, więc te rzeczy na pewno będą w kwietniu. A i na pewno w kwietniu będzie też, na pewno w kwietniu będzie też Šimečka z tą, z dziejami obojętności. I w kwietniu zdecydowanie, bo to będzie kwiecień, będzie miesiącem czeskim, i w kwietniu będzie Jiříego Gruszy Czechy, instrukcja obsługi. I to też jest książka, którą, która jest z rekomendacji pana Andrzeja Jagodzińskiego, którą mi bardzo polecał, żebym ją przeczytał, jeżeli się gdzieś interesuje tą historią czeską w takim trochę, no na jakimś takim nieco głębszym poziomie. I to jest w ogóle z tego takiego cudownego wydania Centrum, Międzynarodowego Centrum Kultury w Krakowie. I cóż, jak chcecie Państwo, rada inwestorska na trudne czasy, kupujcie książki z Międzynarodowego Centrum Kultury w Krakowie. Kupcie sobie po kilka i schowajcie i potrzymajcie, bo ceny tych książek, te, te książki, na przykład te, te, ta, ta książka jest niedostępna już normalnie w sprzedaży, a na Allegro kosztuje, spuśćmy zasłonę milczenia, ile kosztuje, ale za dużo kosztuje. No ale, no ale Czechy instrukcja obsługi są, więc Czechy instrukcja obsługi będą też w kwietniu na sto procent na kanale. I to była seria książek o Czechach i Słowacji, które się pojawiły w lutym, a teraz kolejna kategoria, to kolejna kategoria to są rzeczy, nazwijmy to z szeroko rozumianych nauk społecznych i, i społeczeństwa, tak bym powiedział. I jest tak, nazistowska rewolucja kulturalna, no wspaniała rzecz, jeżeli chodzi o tytuł oczywiście oraz zakres tematyczny książki, więc to też jest dla mnie rzecz bardzo interesująca i nie wiem, kiedy urządzę, kiedy urządzę miesiąc niemiecki, ale, ale pewnie niedługo urządzę, dlatego że już dosyć dawno nie czytałem o, o, o nazizmie, a to rzadko mi się zdarza, więc to, a takim właśnie nazizm w takim ujęciu kulturowym to może być i kulturalnym może być ciekawe. Późny kapitalizm i celowość snu Jonathana Crary. To też urządzę jakiś wąteczek taki kiedyś dotyczący kapitalizmu i rozliczeń wokół kapitalizmu współczesnego, czym jest kapitalizm obecnie. Więc to też się na sto procent pojawi, bo to jest bardzo interesująca książka. O, o niej czytałem już, już wcześniej, tylko nie wiem jeszcze kiedy ten, kiedy ten wątek kapitalizmu będę, będę eksplorował, ale na pewno jakoś wkrótce będę. Z tej białej serii czarnego, biała seria czarnego, Armenia, obiekt zamknięty Macieja Falkowskiego. No, tematy byłych republik radzieckich i w szczególności Azji Środkowej są dla mnie, dla, dla mnie bardzo interesujące, więc tę Armenię kupiłem, zwłaszcza że moje poprzednie doświadczenia z tą serią są, są znakomite, mimo że, że przeważnie te rzeczy, które się w niej ukazują, mają dosyć gorzki posmak, ale, no ale, ale czytać trzeba, więc, więc może w ogóle kiedyś zrobię też jakiś trochę przelot po całej tej serii. Chociaż muszę, muszę zobaczyć, bo wydaje mi się, że seria ta jest dosyć popularna, więc nie wiem, czy, czy jest sens, żebym gdzieś o niej jakoś bardzo opowiadał.
Książka, którą kupiłem trochę w ciemno, o której nic nie wiem, czyli Stevena Leviego Facebook, a miało być tak pięknie. Mnie czeka pewnie przy jakiejś okazji facebookowy tutaj coming out, bo pewnie będę chciał opowiedzieć przy okazji książek, bo ta, tak naprawdę książki w dużym stopniu skłoniły mnie do tego, że porzuciłem social media całościowo, zamknąłem konto na Facebooku i wydaje mi się, że ta książka może się wpisywać też w taką narrację facebookową, około facebookową, no ale nie wiem jeszcze. Natomiast yy, zmienił świat, teraz ponosi tego konsekwencje. No zobaczymy, zobaczymy, co to będzie. Natomiast też wątek facebookowy się u mnie pojawi i też to na sto procent, bo to, bo to jest temat, ten temat jest bardzo istotny dla mnie, więc będę chciał też Państwu kilka książek z tego obszaru podrzucić, nie wiem kiedy jeszcze. I teraz trochę na, na fali tego, co się, co się ostatnio wydarza na, na Ukrainie i jak poczyna sobie Rosja, to taka książka Tima Weinera Szaleństwo i chwała w podtytule Wojna polityczna pomiędzy Stanami Zjednoczonymi a Rosją. No, mam wrażenie, że zaraz się okaże, że to był tom pierwszy, a zaraz, życie teraz będzie pisało zaraz tom drugi. Natomiast ja Tima Weinera czytałem, czytałem taką książkę chyba po, o popiołach, historia C I A i bardzo mi się ona podobała, dlatego ten, ten wątek zimnowojenny dla mnie jest bardzo interesujący i ta historia tego konfliktu, tam to jest, to jest coś cudownego. Ja należę do tego pokolenia, które podpisuje się pod tym, jak w, bodajże w Casino, w Casino Royale jest taka scena, jak M idzie sobie i mówi w którymś momencie taka wkurzona, że do diabła tęsknię za zimną wojną. No i mi się wydawało, że też tęskniłem, ale chyba przyszła i chyba mi się nie podoba. No i rzecz, która, z której się szalenie cieszę, to jest Clausewitza o wojnie. A to jest wydała Bellona i to jest chyba świeżutka rzecz, bo ja to jakoś, zeszłym, jakoś nabyłem, jakoś nabyłem bardzo, bardzo niedawno. To jest, czy to jest dwa tysiące dwudziesty drugi? Tak, już to jest dwa tysiące dwudziesty drugi, więc bardzo się cieszę z tego Clausewitza, bo ja nie czytałem nigdy całości, czytałem tylko, czytałem tylko fragmenty, a, a wydaje mi się, że to będzie bardzo, bardzo interesujące. I w ogóle też bardzo fajne wydanie, a z tyłu jest jeszcze Żelazny Krzyż, więc w ogóle całość taka naprawdę, no jeszcze takie, takie szorstkie płócienko, jakby coś takiego a la płócienko. Więc bardzo, bardzo fajna rzecz. Nie wiem, czy tego Clausewitza będę robił, ale może od, kiedyś też zrobię jakiś taki cykl, czy, czy jakieś takie prezentacje książek okołopolitycznych, czy jak, jakiś tego typu.
I to, była, to były wątki społeczne i ostatni wątek, który został, to są wątki, to są książki, no nazwijmy to literatura piękna czy beletrystyka, i, ale poza minus literatura czeska, która była, która była osobną. Więc pierwszą rzeczą tutaj to jest doktor Jekyll i pan Hyde z wydawnictwa Dwie Siostry. I wstyd się przyznać, ale tak ja po pierwsze nie czytałem nigdy, więc znam tylko ogólne story, takie co się tu wydarzy w tej książce, ale samej tej książki nigdy nie czytałem. A kupiłem tę książkę dlatego, że to jest wydawnictwo Dwie Siostry uruchomiło taką serię, która się nazywa Świeżym Okiem bodajże. I ja w tej serii pokazywałem Państwu inwazję jaszczurów. I to, te książki to jest, to, to jest arcydzieło edytorstwa dla, i, i projektowania wizualnego, więc ja je po prostu będę zbierał. Na razie jest, są, są te dwie. No i tutaj właśnie mamy takie piękne, takie piękne obrazki w środku, więc, więc o doktorze Jekyllu to chyba nie będę Państwu opowiadał na kanale, ale, no, ale, ale może gdzieś o projektowaniu graficznym się, się ta książka pojawi. Rzecz, którą kupiłem, pierwsza, znaczy kolejna rzecz, którą kupiłem, zwracając uwagę na okładkę, czyli Skórka od chleba, taka bardzo liternicza okładka. Rzecz jest o, rzecz jest o, o Izraelu i rzecz jest o, o historii rodziny, która, która zaginęła, znaczy o historii rodziny w czasach Holokaustu. I będę do tej książki pewnie, pewnie będę jakoś wkrótce ją czytał. Zobaczę, czy, czy będę ją, czy będę ją recenzował. Nie wiem tego jeszcze. Natomiast, natomiast wątki jakieś judaika dla mnie są zawsze bardzo interesujące i, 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 i gdzieś tam się, gdzieś tam staram się czytać i nie tylko opracowania naukowe, ale także, ale także książki, ale także literaturę, tak bym powiedział. No i teraz jest kolejny kryminał, czyli, czyli Krajewskiego Demono, Demonomachia, Demonomachia, tak? I ja jak przyznam się, że kiedyś czytałem Krajewskiego, te jego takie trochę tam około okultystyczne historie i bardzo mi się one podobały, to w którymś momencie gdzieś tam ta jego ewolucja mnie nieco zmierziła, bo te, one, te, te książki były coraz takie może nie mroczniejsze, ale takie, nazwijmy to quasi-wulgarne trochę. Jak już gdzieś tam była ta historia, takie ten naturalizm, taki jakieś tam walki ze szczurami i stwierdziłem, że więcej już nie będę czytał Krajewskiego, bo gdzieś mi odpłynął w takim kierunku, który mnie specjalnie nie porywa. Natomiast jak zobaczyłem okładeczkę, To nie było odwrotu. Jak zobaczyłem na okładeczce jeszcze, że rzecz się dzieje w Galicyi, no to nie było odwrotu. W miasteczku Podgórze pod Krakowem, więc nie było odwrotu. Więc no, to jest typowa rzecz. Kupiłem książkę po okładce, ale, ale za to przeczytałem po raz pierwszy od, nie pamiętam od kiedy, <clears throat> przeczytam sobie kryminał. Więc się bardzo cieszę. No i teraz tak, Doroty Masłowskiej Bowie w Warszawie, to, to już chyba wszyscy mają w Polsce tę książkę, ale to jest, będzie mój debiut, jeżeli chodzi o Masłowską. Wstyd się przyznać, nie czytałem niczego, ale jak jest Bowie w tytule, to musiałem przeczytać, więc, więc przeczytam Mas- Masłowską z, z, z tym Bowie. I ostatnia rzecz, która pewnie będzie u mnie, na, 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 nawet nie pewnie, na, na sto procent będzie, czyli, czyli Dante od Alessandro Barbero, ale nie wiem, kiedy będzie, dlatego że, dlatego że nie chcę czytać tej książki, dopóki nie zrobię powtórki z Boskiej Komedii, a Boską Komedię czytałem na studiach, czyli półtora roku temu, ale już troszeczkę zapomniałem i w ogóle w międzyczasie ukazały się jeszcze kolejne dwa tłumaczenia, więc w sumie stwierdziłem, że nie wiem, które mam przeczytać, więc chyba przeczytam wszystkie trzy. Więc zanim przeczytam trzy tłumaczenia Boskiej Komedii i, i tego Dantego, to trochę czasu minie, ale będę chciał się, ale będę chciał na pewno przeczytać, bo no, Dante podpada pod taki dla mnie okres literacki, który, który bardzo lubię, bo, bo lubię czytać starsze rzeczy, więc, więc na pewno ten wątek się gdzieś tam u mnie pojawi, tylko mówię, nie potrafię w tej chwili powiedzieć kiedy. I tylko tyle książeczek przybyło u mnie w tym miesiącu, znaczy w tym, czyli, czyli w lutym. Liczę, że marzec będzie dla mnie bardziej łaskawy. I bardzo Państwu dziękuję za uwagę. Jeżeli, jeżeli którejś z tych książek znacie albo chcielibyście coś dorzucić na, na wstępie od razu mnie na przykład jakoś ukierunkować, to bardzo zachęcam do, do, do pisania tego, do pisania tego w komentarzach. A ja się z Państwem żegnam. Bardzo dziękuję za, za to, że oglądaliście. Dziękuję za, za obecność na kanale, za słuchanie, za oglądanie i do zobaczenia, do usłyszenia za czas jakiś, bo znak Litera Człowiek powróci w stosownym momencie.